Siema, tu Johnny Reb. Słuchajcie, trochę sobie po redpilujemy z okazji wojny, też trochę, bo tak, szanowne, silne i niezależne, tak bardzo im zależy na równouprawnieniu, ale do boju to by wysyłały najczęściej chłopaków, a same siedziały sobie w ciepełku i co? I wrzucały sobie na profilówkę flagę ukraińską i, no, i ograniczały się ewentualnie do jakichś drobnych działań pomocowych. No dobrze, to teraz w takim razie porozmawiamy sobie, bo tak, bo tak się mówi, ale że tam e, że faceta obowiązkiem jest bronić ojczyzny i tak dalej. No dobrze, to teraz y, może byśmy tak sobie powiedzieli, jak to w praktyce wygląda. Tak, no na przykład y, jak wygląda, moi drodzy, śmierć czołgisty. Zwłaszcza w ruskim czołgu lub poradzieckim czołgu. No, ktoś, kto nie, nigdy się nie zajmował, nie, nie oglądał, nie, nie czytał na temat, na temat broni pancernej, ten nie wie, jak to wygląda. No więc słuchajcie, moi drodzy, jak teraz możemy sobie pooglądać w mediach zdjęcia i filmy, jak wyglądają kolumny pancerne rosyjskich pojazdów pancernych, B T R-ów, wojów, bo, bo, wozów bojowych piechoty i czołgów różnych typów, T siedemdziesiąt dwa w różnych wersjach rozwojowych, T osiemdziesiąt i T dziewięćdziesiąt. T czternaście Armata nie, nie omawiamy, bo on nie bierze udziału w walce, najwyraźniej na razie jest czołgiem tylko defiladowym. No i dobrze, słuchajcie, widać, tak, jaka jest skuteczność tych ręcznych wyrzutni, które z dużą celnością, z, z całkiem sporej odległości, z paru kilometrów są w stanie zniszczyć taki czołg. I teraz, no tak, oglądamy te spalone czołgi, ale nie zastanawiamy się, jak, co się dzieje z załogą <laughs> tego czołgu, tak? Moi drodzy, tym się różni czołg Abrams od czołgów w konstrukcji poradzieckiej, że skład amunicji w czołgu Abrams jest ym, tak zbudowany, że jest oddzielony od części pasażerskiej y, specjalną taką płytą pancerną y, izolowaną, a y, nad nim są klapy, które mają za zadanie, pod, jeśli amunicja wybuchnie, to po prostu ma się wypalić na zewnątrz przez te klapy, tak żeby nie, nie zrobić większej krzywdy załodze. I tak z różnych relacji z różnego rodzaju konfliktów na świecie, gdzie brała udział armia amerykańska. Często właśnie się tak zdarza, że trafiony Abrams, jak mu się wypala amunicja z, w, w wieży, to po prostu potem sobie chłopaki z tego czołgu wychodzą. No, tak, serwis zabiera czołg do naprawy. No a teraz jak się ma sprawa? To jest kwestia cywilizacyjna, moi drodzy. Jak się dba o wykształ- wykształconego i wytrenowanego żołnierza w cywilizacji zachodniej, a jak się dba o żołnierza w cywilizacji turańskiej, jaką jest cywilizacja rosyjska. No to mianowicie, słuchajcie, tak, w, w, w czołgach T siedemdziesiąt dwa różnych wersji osiem, T osiemdziesiąt i T dziewięćdziesiąt amunicja jest wszędzie. Jest poupychana we wszystkie możliwe miejsca. Jest też automat ładowania, który pozwala na, na to, żeby nie było ładowniczego, była mniejsza załoga. Natomiast ta amunicja nie jest w żaden sposób odseparowana od, yy, od załogi. W związku z czym, moi drodzy, yy, trafiony głowicą kumulacyjną czołg yy, poradziecki, konstrukcji poradzieckiej, yy, no z yy, prawdopodobieństwem graniczącym z pewnością yy, po prostu odpali ta amunicja, ten ładunek miotający amunicji czołgowej, która się tam, artyleryjskiej, która się tam znajduje. No i od, od, odpala się ona i pali się dosyć długo w temperaturze około ponad dwóch tysięcy stopni. No to gdzie są teraz te silne i niezależne, które by chciały jeździć w czołgach i zostać usmażone jak frytka w trafionym czołgu? Hmm? Ja się pytam. No wyobraźcie to sobie. Tak, dostać kulkę z, od snajpera czy z karabinu, to jest zupełnie inna para kaloszy. Ale spłonąć żywcem w ruskim czołgu to jest jakaś masakra. Wyobraźcie to sobie po prostu. No i gdzie teraz gdzie są te silne i niezależne, które by chciały tutaj rozmawiać o prawach i obowiązkach? Tak? No właśnie, moi drodzy. Więc mieszają nam się ostatnio sprawy wojskowe ze sprawami, ze sprawami militarnymi. No i tak, kto lubi słuchać moich vlogów, to byłoby mi, byłbym wdzięczny za łapkę w górę, za komentarz i tak, no bo komentarze są ważne. No i za subskrypcję, jeśli uważacie, że ten kanał jest tego wart. Tym optymistycznym, pesymistycznym akcentem. Nara.